Siemaneczko mordeczki, witajcie w kolejnym materiale. Obiecałem, że nagram coś z Grecji. Miało być czwartek, piątek, no ale grecka tutaj pogoda mnie wstrzymała i mówię, dobra, wezmę laptopa, usiądę w lobby i nagram chociaż w weekend dla Was tutaj to Q&A. Odpowiem na parę pytań, chociaż większość Waszych tutaj komentarzy pod tym postem, gdzie ogłosiłem, że wziąłem ślub z Patrycją, no to były gratulacje, jednak parę pytań się pojawiło. No i tak postanowiłem, że nagramy taki szybciutki materiał, a przy okazji otworzę 12, nie wiem czemu pokazuję dwójkę, to powinno pokazać tak. 12 pożegnalnych player picków, będziecie je sobie, nie, tu widzieć, jakie otwieram w tym momencie na telefonie. No i do tego kilka pytań. Schemat jest prosty. Otwieram pika i odpowiadam na pytanie. Mam nadzieję, że polecimy w miarę szybko, także łapeczka do góry oczywiście mile widziana i zaczynamy. Piłkarz do wyboru numer 1. Lecimy. Okej, weźmiemy sobie tutaj Filipa. O, chociaż on jest na duplikacie, ale mniejsza o to. Filip nam tutaj wybrany. No i patrzymy na pytanko numer 1, napisał Niro. FIFA 22 wersji Ultimate są gratis FIFA Points. Jak najlepiej je wykorzystać? Na drafty, czy na paczki, czy może na coś innego? Słuchaj Niro, według mnie zależy od platformy, ponieważ teraz prosi przerzucili się w znamienitej większości na PlayStation 5. Tam będą rozgrywane turnieje. Według mnie poziom draftów na PS5 będzie dużo wyższy niż na Xboxie czy też na PC. Generalnie na Xboxie, na PC, jak jesteś graczem Golda 2, Golda 1, to warto grać drafty, bo raczej do tych półfinałów, finałów, czy też do wygrywania samych draftów powinieneś dochodzić. Na PS5 no to może być troszkę ciężej. Poziom będzie według mnie dużo wyższy, bo ja sam zamierzam na przykład tryhardować mocno drafty w FIFA 22 właśnie na tej platformie. Także myślę, że można sobie jakoś to podzielić w zależności od tego, jak się czuje poziomem. Myślę, że G2, G1, bardziej G1 to jest taka granica. Dobra, jedziemy z kolejnym player pickiem. Patrick Vieira, bardzo proszę. I kolejne pytanko. Kiedy możemy spodziewać się występów bejota Juniora w FUT Champions? No to słuchajcie, zakładając, że bejott Junior będzie bardziej utalentowany niż Anders Vejrgang, czyli że w wieku 10 lat już będzie totalnie wymiatał fifkę, no to myślę, że optymistycznie 2035, 36, 2036. Niech będzie taka odpowiedź. Idziemy z kolejnym player pickiem. Zobaczmy, co nam tutaj teraz wyskoczy. Dalglish, Carlos i Sanchez. No to weźmiemy sobie tutaj Roberto Carlosa i kolejne tutaj pytanko. Zens pyta, skąd pasja do FIFA, ile lat jesteście razem, ile macie lat? Pozdro bejott.
To pasja do FIFA w sumie od grania w FIFA 2002 World Cup się wzięła. Gdzieś tam na wakacjach nad morzem u znajomych rodziców. No i gdzieś tam, wiesz, smykałka do tego była, też wiele razy o tym opowiadałem na live'ach, czy też na poprzednich Q&A'ach też były podobne pytania. FIFA 10, to była FIFA 10 bodajże, mój wyjazd do kuzynów z Londynu. Ja wtedy konsoli nie miałem, oni mieli PS3, FIFA 10, w ogóle nie grałem w FIFA, ich zacząłem ogrywać bardzo łatwo. No i tak wtedy stwierdziłem, że muszę sobie coś pograć w jakichś turniejach, skoro taką do tego człowiek ma smykałkę. No i od FIFA 11 zacząłem grać w turniejach, wygrywać różne turnieje, FIFA 12 Mistrz Polski, także trochę już na tej scenie FIFA jestem. Ile lat jesteście razem? No 2 lata, niecałe 2 lata z Patrycją, no bardziej półtora niż dwa, ale można powiedzieć, że niedługo do dwójki dobijemy. Ile macie lat? Ja mam 26, a Patrycja 23. W listopadzie skończy 24. Dobra, jedziemy z kolejnym player pickiem. O, proszę bardzo, Kaskader. Kiedyś mój ulubiony bramkarz, z racji tego, że był bramkarzem Chelsea przez wiele lat, topowym, to myślę, że nikt nie ma wątpliwości pod tym kątem. Pytanko numer 3. Czy myślałeś kiedyś, że w przyszłości chcesz być prograczem w jakiejś grze i żeby móc zarabiać z czegoś, co lubisz robić? Zadał tutaj Banan 18 takie pytanko. I wiesz co, no w sumie jak zacząłem grać w FIFA 11, to już gdzieś tam w tych turniejach brałem udział. Potem rok później tego Mistrza Polski w FIFA 12 zdobyłem, ale no wtedy jakby cały e-sport, cała otoczka to było dość raczkujący temat. To było fajne hobby dla nastolatka wtedy, takiego w wieku 16-17 lat, a tyle wtedy miałem, wygrywając te turnieje. Więc raczej to był taki bardzo, bardzo, bardzo fajny dodatek do takiego licealnego życia. Wiesz, nie musiałem brać pieniążków od mamy, żeby sobie kupić nowe buty w Deichmannie czy w CCC, <laughs> jakieś najacze czy coś i byłem z tego powodu szczęśliwy, bo po prostu miałem bardzo fajne kieszonkowe z tych turniejów, ale żeby być takim gościem, który będzie z tego utrzymywać, to raczej na to nie liczyłem. Poszedłem normalnie na studia, poszedłem normalnie do pracy. No i gdzieś tam w tym 2019 roku, tak, początek 2019 roku, ten kanał na YouTubie mój troszkę, troszkę wystrzelił i zauważyłem, że kurczę, mogę robić fajne materiały i będzie oglądać się coraz więcej osób, więc zajebiście, chcę to robić na co dzień. Myślę, że taka tutaj odpowiedź na to pytanie padnie. Dobra, teraz myślę, otworzę dwa piki z rzędu, bo mam ich jeszcze dość sporo. Pan Kuman na pożegnanie i Nakata. Myślę, że Nakata tutaj wleci. Hidetoshi Nakata, cyk. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem nawet jego imię. Dobra, lecimy z pytaniem czwartym. Gdzie poznałeś Patty? Pyta DM7. Krótka odpowiedź. W sumie jak byłem DJ-em i grałem na jednej z osiemnastek, Patrycja mnie tam wyhaczyła, ale wtedy jeszcze nie gadaliśmy ze sobą. Potem gdzieś tam się na Tinderze spiknęliśmy, to było w 2018 roku.
Trochę się spotykaliśmy, ale wtedy nie zaiskrzyło. No i dopiero w 2020 roku gdzieś tam ten nasz kontakt się odnowił. No i teraz zaiskrzyło poważnie. No bardzo poważnie, bo Patrycja została moją małżonką. Także można powiedzieć, że jednak na Tinderze można spotkać też miłość swojego życia. Dobra, jedziemy dalej z player pickami. Cyk. Uuu, ale piękny Maldek wpadł, także jeszcze coś z tego tutaj. Jeszcze coś z tego SBC tutaj wypada. Lothar Matthäus, cyk. Ja nie wiem, ile jeszcze tych pików zostało, no więc lecimy od razu z pytaniem numer 5. Czy będziesz nagrywał poradniki do FIFA 22? Oczywiście, oczywiście, że będę nagrywał poradniki do FIFA 22. Możecie się spodziewać tutaj na moim kanale na pewno analizy FIFAczy, którą będę robił, na pewno szkoła FIFA bejott, na pewno postaram się pokazać wszystkie triki nowe, które są, jak je wykonywać, jak grać w obronie, bo to jest w sumie zawsze coś, co Was interesuje chyba najbardziej. Ta gra w obronie, tak, myślę, że najczęściej to pytanie pojawia się na streamach, jak to bejott robisz, że tak szybko doskakujesz do tego rywala i tak dalej, więc gdzieś tam ten temat będzie poruszany na filmikach. Gra w obronie, gra w ataku, sam muszę się uczyć dobrze gry w ataku, bo w każdej odsłonie FIFA jest troszkę inny sposób na pokonywanie rywala. Ja liczę osobiście, że wrócą dośrodkowania i że zawodnicy wysocy, nawet troszkę mniej zwinni, ale będą w mecie gry, tak jak w FIFA 14 chociażby Christian Benteke. Dobra, lecimy z kolejnym player pickiem. Tutaj sobie zgarniemy Georgiego Besta. Ej, ładne te player picki wypadły tutaj na koniec. I tu Lama mamy, to weźmiemy sobie Fernando Hierro, też już jest posiadany, to Van Nistelrooya. Nie wiem, ile jeszcze tych pików zostało, zaraz zobaczymy, poczekajcie, wejdziemy sobie tu na sklep, nieprzypisane. Aha, 10 tych, dodamy sobie to do klubu. Vieira i Lama, no powiedzmy, <laughs> teraz mogę squicksellować, ale jeszcze tego robił nie będę. Najpierw odpowiem na pytanie ostatnie. Bartosz Koźlicki je zadał. Gratulacje i dużo szczęścia. Przechodząc do pytania, czy masz już w głowie jakąś kartę, którą koniecznie musisz przetestować na początku FIFA 22? No właśnie tutaj troszkę nawiążę do pytania poprzedniego, że liczę, że ta meta gry troszkę będzie inna. Ja bym sobie bardzo chciał przetestować na Road to Glory, no bo oczywiście będę prowadził dwa konta. Jedno główne, gdzie będę grał turnieje, FIFA Pointsy też tam muszę wpakować, żeby nie odstawać składem niestety od tych prosów. Niestety mówię, bo no nie jest to do końca fajne, że już na samym początku muszę mieć taki skład, gdzieś tam szukać najbardziej tych metagrajków i z tymi prosami rywalizować. Wolałbym, żeby jakby jednak turnieje, nawet jeśli gramy futa, opierały się na składach Road to Glory, ale to jest oczywiście temat na inny odcinek. Ale drugie konto, które będę prowadził, no to oczywiście będzie to Road to Glory na Xboxie tym razem.
Najprawdopodobniej, oczywiście tam 0 FIFA pointsów, czysty grinding, czysty skill, czysta gra. No i tam bym chciał przetestować Erlinga Haalanda, ponieważ dostał spory upgrade do finishingu. Oczywiście ten balans u niego nie jest taki dobry, jak teoretycznie wydaje nam się, że powinien mieć zawodnik, który w FIFA jest dobry. Wiecie, co mam oczywiście na myśli, ale liczę właśnie, że jego siła, skuteczność i też ta indywidualna sylwetka, indywidualny styl biegu, który FIFA tutaj dla Erlinga Haalanda przygotowała, że to sprawi, że ta karta będzie bardzo ciekawa, przynajmniej na sam początek. Zobaczymy. No dobra, lecimy ostatnie dwa pożegnalne player picki. Więcej już ich nie będzie, słuchajcie, w FIFA 21. Także ostatnim pożegnalnym player pickiem w postaci Overmarsa się z Wami tutaj pożegnam. Dzięki wielkie. I co? No, słyszymy się już niebawem, jak wrócę z Grecji. Streamy z pełnej wersji FIFA 22 już we wtorek u mnie na Facebooku. Także łapeczka do góry pod tym filmem i do zobaczyska. Ciao!